Moniczce się dzisiaj udało, bo uda nam się zobaczyć Niagara Falls i to który? Trzeci, trzeci dzień?
Jej, nocny.
Drugi dzień?
Drugi.
Drugi dzień. Udało nam się. Mieliśmy dzisiaj już chillować, zjedliśmy sobie burgerki.
Majóweczka. <laughs> Kurwa. Majóweczka to piwerko, kurwa. You done, Johnny? Kurwa.
Siedzieliśmy już sobie i nagle było takie: czy my chcemy pójść do, do casino, do Niagara Falls, więc, więc idziemy.
Idziemy. Da.
Znaczy najpierw pójdziemy sobie zobaczyć, znaczy jest późno, bo normalnie to o tej godzinie śpimy.
To po dwudziestej pierwszej.
Jest po dwudziestej pierwszej. A no i tego, no i sobie po prostu pójdziemy zobaczyć teraz wodospad, a później pójdziemy coś pogamblować. Znaczy nie będę mógł tego pokazać, ale, ale zmarnujemy pieniądze. Myślę, że Moniczka będzie dzisiaj bardzo, bardzo lucky.
Zobaczymy.
Ile wygrasz?
sto milionów.
O. Ale sobie wymyślili tutaj fontannę. Taki, taki...
Tam jest taka piękna rzeźba jeszcze z tyłu, ale to ci później pokażę.
Tam jest casino właśnie. Tam będziemy później iść do, do kasyna.
Będziemy przegrywać miliony.
To musimy pamiętać. Tak jest. Tam trzeba, musimy podać jakieś paszporty. Eee, co tam jeszcze?
Potwierdzić, że nie mamy szesnastu lat, tylko więcej.
Potwierdź. To prawda. To najgorsze, że właśnie mu, oni pytają się i czasami jest tak, że po prostu zapomnisz, ile masz lat. Jest takie, ile masz lat?
szesnaście.
Nie mam pojęcia, szesnaście. Nie, ale na przykład ja mógł, ja, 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 no właśnie.
Ja bym powiedziała, że dwadzieścia trzy i bym nie pamiętała, nie pamiętała, że już mam tydzień po urodzinach.
No właśnie, a ja tak samo. Znaczy ja mam jeszcze, jestem przed urodzin.
Ty masz nadal dwadzieścia trzy.
Ja mam nadal dwadzieścia trzy, ale czuję się, jakbym miał, nie wiem, dwadzieścia może. Co najmniej coś takiego.
Tak.
Więc idziemy sobie w dół, let's go. A to jest w ogóle hotel cały.
Aha.
Taki duży. I to, co mówiłem, tak jest, znaczy to jest dużo rzeczy, ale też jest dużo takich e, pamiątkowych, takich, takich tych.
Patrz, tu mają takie herbatki fajne.
Idziemy sobie. Outside. Łup, łup. Jak takie mini Las Vegas trochę, co?
No.
Tu masz jakieś, widzisz, wszędzie jakieś restauracje, nie restauracje, tam jest taka podróba C N Tower, to pójdziemy na, na tego, tego. Na tego Towera sobie, bo to jest taki niższy, zdecydowanie niższy, tak teraz patrzę. Może uda nam się wejść dzisiaj na to też, tak przy okazji.
Weź się patrz, bo to jest wysoko.
Nie, to nie jest wysoko. Zobaczysz C N Tower, tam to jest dopiero wysoko.
Wysoko.
A tam już się idzie na Waterfalls. Tam, o, za chwilę będzie, zobaczymy sobie. Znaczy ja już widziałem, to Moniczka będzie bardziej, to jest bardziej dla niej wszystko.
Tak. Ja widziałam na zdjęciach.
Ty widziałeś na zdjęciach. Będzie ciekawie, będzie fajnie. I teraz drogą w dół. I drogą w dół. Łup, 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 łup. Ech. Ech. Najgorzej jak się później wchodzi do góry, bo przyszliśmy stamtąd. Więc będzie, będzie fun, ale już, już można usłyszeć go.
O, będzie kopnięcie.
What?
A, here, yeah! To jest miejsce, w którym się posikałem, moi drodzy. Opowiadałem wam historię o wodospadzie Niagara. cztery D Cinema!
Zobaczymy, czy w tym roku się posikasz.
Historia. Ja pamiętam, szedłem tutaj tą, tą drogą pod górkę właśnie z całą rodziną i tam na dole był, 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 był kibelek. I pamiętam, dziadek mi mówił, idź do, idź siku. A mówię, ja nie pójdę siku. A później oglądałem, kurde, półgodzinny film, jak tworzony jest wodospad Niagara i cała woda pryska na mnie <laughs> i się posikałem. Najgorszy, najgorszy, najgorszy dzień, dlatego że później chodziliśmy po całej Niagarze po to, żeby znaleźć spodnie jakiekolwiek.
Już kino pięć D.
<laughs> Nie było żadnych, masakra. Najgorzej, najgorzej. Proszę bardzo, witamy Niagara Falls, tylko to jest ten mniej, ta mniejsza część, ta większa jest tam. Jest bardzo, bardzo daleko. To jest to całe oświetlenie, już o tym opowiadałem parę razy, ale na to oświetlenie wydano bardzo, ale to bardzo dużo pieniędzy. I wygląda bardzo ładnie, dlatego warto przyjeżdżać tutaj wieczorem, chociaż za dnia też jest bardzo fajnie. No i mówię, to jest akurat, tam już można zobaczyć Amerykę, to już jest po, po tamtej amerykańskiej stronie. Eee, całe ładne oświetlenie i tam jest jeszcze, zaraz podejdziemy, tam jest cały ten główny, największy i to w zasadzie tylko z Kanady widać tak bardzo fajnie, bo Amerykanie tak nie za bardzo mogą sobie oglądać, więc super!
Just to be, I don't know where here, just
Tam już się unosi taka mgiełka. Tak, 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 będziesz, będziesz mokra cała.
Ta woda cała. To będzie jeszcze zim, zimniej.
Będziesz mokra cała. I tam mamy mięsko, czyli najfajniejszy taki duży.
Tak.
Dużo, dużo mgły. Najgorzej, bo tam dalej jak podejdziemy, tam jest e, strasznie mokro, więc mam nadzieję, że nie zamoczy mi tutaj wszystkiego. Moniczka robi zdjęcia!
Ja wie, wie, video.
W zasadzie jak tutaj się nie jest, to trudno docenić tą skalę. Autentycznie ja mogę wam pokazywać, ile wlezie na tym, na internetach, ale nigdy, nigdy tego nie doświadczycie, dopóki nie podejdziecie bliżej. Tam podejdziemy do, do, do tej jednej części.
Hala jest taka. Johnny jest taki, a wodospad jest taki.
Ta jest a, a woda jest taka! Nie, ale zaraz podejdziemy do morza, na kamerze będzie widać, jak woda zapierdola! To jest super. Tam możecie zobaczyć to oświetlenie, o którym mówiłem, które oświetla cały ten wodospad. Więc możemy zobaczyć podświetlenie w barwach narodowych, nie tylko w zasadzie Polski, prawie że Polski, ale, ale też Kanady, czyli czerwony, biały, czerwony. Brakuje tylko listka. W zasadzie to Moniczka zauważyła, dopiero teraz tak patrzę. Łup. Łup. Mój aparat teraz bardzo umiera, ale <laughs> jest tutaj, widzicie tą mgiełkę całą, to wszystko to jest normalnie jakby deszcz padał. Jest tak mokro i duszno, taki humid jest trochę. Takie, takie mokrutkie powietrze. Ale tam zaraz podejdziemy, zaraz zobaczycie, jak to wygląda bliżej.
Okej, dotarliśmy na, na edge. Proszę zobaczyć, ile po prostu wody się przewala. Jak to Moniczka powiedziała, tu jest prze...
Jest przerażająco.
<laughs> Chciałem się wyciągnąć.
Wygląda jak taka miska albo wanna.
No, takie...
<laughs> Tak się wlewa do wanny.
Twoje jacuzzi jest gotowe.
Z brzegami.
<laughs> A więc random fact of the day, żeby się dowiedzieć czegoś, to ogólnie tutaj przy Niagarze to się dowiedziałem od Jessiki, że jest bardzo dużo winiarni. E, jest dużo jakby wytwarzania wina. Jak jechaliśmy zresztą tutaj, to można było zobaczyć, po prostu była winiarnia za winiarnią, po prostu pełno znaków, dlatego że ziemia ponoć to jest dobra, jakby pod uprawy tego typu rzeczy. Ja nie znam się na tym, szczerze mówiąc, natomiast e, ponoć jakby tak mniej więcej od Hamiltonu do tego miejsca tutaj jest masa winiarni, bo ziemia jest do tego dobra. I nie wiem, może ktoś, kto się zna na tego typu rzeczach, może wiedzieć dlaczego, ale, ale tak jest. Więc teraz panorama, więc mamy tutaj też są światełka, o których wam mówiłem. Pierwszy wodospad, tam już jest Ameryka Buffalo. Następnie mamy tutaj cały wodospad, byliśmy przed chwilą tam. Wygląda prze-, prześlicznie. Wygląda prześlicznie. Moniczka aż musi robić zdjęcia.
Tak. Muszę zakopać.
Wiesz, że to jest ten? To jest y, drugi cud świata, jaki widziałem. Pierwszym byłaś ty, a! Nie, w sumie pierwszym był ten wodospad, ty byłaś druga. <laughs> Nie, kochanie, czekaj.
Wracasz do domu sam!
Dobra, wyszliśmy z kasyna. Nie mogliśmy oczywiście nagrywać w środku, bo tam w ogóle żeśmy nas od razu z- zabili. W każdym razie pograliśmy trochę. Ja nigdy nie grałem, Moniczka też nigdy nie grała. Znaczy ja tam raczej widziałem bardziej. E, I wygrałem ile? Tam w zasadzie wydaliśmy dziewięćdziesiąt dolarów, a wygraliśmy sto dwadzieścia dolarów.
Tak.
Znaczy ja wygrałem <laughs> sto dwadzieścia dolarów, więc jej, zawsze coś, więc wyszliśmy na plusie, ta zabawa była dobra, jak na tak pierwszy raz, żeby się przejść.
Tak. Tak. Czyli jesteśmy trzydzieści na plusie. Było bardzo fajnie.
To nie było, bo wiesz, takie super mega wygranie, ale było, było spoko, więc um, szkoda, że nie można nagrywać w środku, to było spoko.
Fajnie.
Ale no, pamiętajcie, nie gamblujcie, to jest bardzo złe. Kasyno są złe, nie, nie róbcie tego. Gdzie my wyjechaliśmy, Moniczka, powiedz mi?
Do lasu.
Ja też nie wiem, gdzie pojechaliśmy. Do lasu nas wywieźli kanadyjskiego ferkele, żeby łosie oglądać.
Zostawią nas tu pewnie.
I'm going to kill you.
No! No dobra, jesteśmy w miejscu, co się nazywa... Hmm? No, nie umiesz przeczytać. To jest Rattlesnake Point.
Rattlesnake Point Trail.
I to jest miejsce, gdzie są szlaki różnego rodzaju. Zaraz pokażę wam mapkę. Mamy tutaj taką ładną mapkę. Pójdziemy sobie pochodzić po górze i po szlakach. Ty lubisz chodzić po szlakach, zresztą chodziłaś dużo po szlakach.
Ja lubię góry.
A to taka góra, nie góra w zasadzie.
Chodziłam dużo po górach.
I generalnie rattlesnake to jest jakiś taki wąż. Taki dziki wąż jadowity, który może upierdolić.
Wąż rzeczny.
<laughs> Wąż rzeczny niebezpieczny.
D, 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 d.
Jak upieprzy, to, to, to ten, to nogę oberwie. Nie, tak serio to On jest jadowity ponoć, ale prawdopodobnie go nie znajdziemy. Ale przeżyje się, jak nas ugryzie. Będziesz musiała, będziesz musiała mi odessać, kurde.
Sprawdzimy na tobie.
A, snake ugryzł mnie! Latają tu jaszczębie. Tu chyba takie gniazdo z tego co widzę jest. Jaszcząb! Ururu! Ururu! No dobra, więc mamy trzy traki bodajże z tego co widzę.
Czekaj.
Ale to mamy tam pokazane ile kilometrów z drugiej strony. <laughs> Więc mamy jeden Vista Adventure jeden i pół kilometra, drugi jest ile? trzy kilometry, a trzeci cztery siedem.
Trzy, cztery, siedem.
I ogólnie to jest cały trail, to jest siedemset dwadzieścia pięć kilometrów. I to jest tak tutaj gdzieś tutaj.
No tak akurat dla nas na dzisiaj, nie?
No takie siedemset kilometrów, tak na spokojnie takie wziąć na, na raz, nie?
No, tak godzinkę. Na pewno.
A co tam będziemy się pieprzyć?
Tak do obiadku.
Dokładnie.
Come down that way if you want.
Jebać policję!
Down there. <laughs> People die.
Next.
Każdego roku umiera tutaj człowiek. Parę człowieków. Proszę Państwa, co to jest? Mamy tutaj kwiatek, który dopiero rośnie sobie i jak on urośnie, to będzie duży. A tak serio, to nie, nie będę udawał cejrowskiego. Te kwiatki tutaj ponoć są jakimś takim narodowym kanadyjskim kwiatkiem czy listkiem. Proszę pokazać je. I, i ponoć zrywanie ich a ni-, i niszczenie jest nielegalne, więc... E... Jebać policję!
Stop! You violated the law.
Yeah, now you know why people die here. These things in the ground.
Kwiatek! Those are the flowers, right?
Yeah.
To jest kwiatek.
Couple more days. They need a couple more days.
Wait, that's illegal. <laughs> Okay, I'm getting I'm getting through this log.
All of those crap.
To, co Chris mówił, że mamy tutaj też takie, a oprócz tego, że to ktoś sobie popiwkował, mamy takie szczeliny, można sobie po prostu, wiecie, przechodzić gdzieś tam przez nie. Masz jakiś tam equipment, wygląda to całkiem ciekawie. Nie chcę zginąć, co prawda, ale wygląda jak w Minecrafcie takim, kurde. Oh my god.
Oh my
Well, you asked for it.
Good job.
Oh god damn. Dowiedziałem się, że te kwiatki, to ten narodowy kwiatek Kanady, można znaleźć go na dokumentach bardzo często. Może zrobię jakieś zdjęcie. E, ale się nazywa Trillium, znaczy Trillium, to nie wiem, czy Trillium. W World of Warcraft były takie kamyczki, się nazywały Trillium Ore, więc może, nie wiem.
Powiedzmy, że tak.
Bo pewnie jest jakaś nazwa, wiesz, Botanicus Optimus Canadus, czy coś w tym stylu, więc nie wiem, ale no zrywanie tego równa się illegal, więc nie róbcie tego, bo przyjadą na was ten Redcoats, ci tacy, wiecie, czerwonych tych na koniu. Czy z takim czymś kojarzyła ci się Kanada?
E, nie.
Nie?
Nie.
Nie? A z czym?
Kanada kojarzyła mi się z Route sześćdziesiąt sześć i taki...
Gdzie, ale to jest przecież to jest w Ameryce, pacanie.
<laughs> Oj, dobra, ale ja sobie tak wyobrażałam Kanadę i jeszcze taki łoś przechodzący przez, przez tą ulicę.
No to tutaj, taki łoś mógłby być gdzieś tu, na jakiejś takiej puszczy. Czy nie, znaczy, bo to ten, są takie parki jak Grizzly Hills, jest taka kraina w World of Warcraft.
A Yellowstone.
No to to jest, to jest w Ameryce.
<laughs> No to Ameryka jest obok, to prawie to samo.
No prawie to samo, no można powiedzieć, ale, ale no mówię, bardzo dużo płaskiej przestrzeni, bardzo dużo takiej w zasadzie niezagospodarowanego.
Prawie to samo. Tak.
U nas w Europie nie ma czegoś takiego.
Jest wszędzie daleko. Chcesz gdzieś dojechać?
No, tu <laughs> prawda, tu chcesz gdzieś ten highway, ale drogi są za to dobre.
To jedziesz godzinę w jedną stronę i dopiero tam jesteś. Tak, bardzo przyjemnie się jeździ. No tylko po prostu zżera to czas.
Chociaż nudno, no ty byś zasnęła pewnie. To prawda, to prawda. Wszędzie jest daleko, ale jak już to jest ładnie.
Tak.
Szkoda, że trochę śmierdzi jak kupa.
Śmierci.
Może jakiś e, łoś zrobił kupsko. A ten, ten, ten szlak na mapie, co pokazywaliśmy tam siedemset kilometrów, to okazuje się, że tutaj macie, oprócz tego, że to jest Rattle Points coś tam, to z Niagary można takim uskokiem w zasadzie iść cały czas przez siedemset kilometrów, aż gdzieś tam do Tobermory, czy jak to tam się gdzieś tam nazywa. I siedemset kilometrów jest szlak. I normalnie jakbyście szli z Niagary, to byście w którymś momencie przechodzili tym szlakiem tutaj. Po prostu idziecie siedemset kilometrów dosłownie, więc zajebista sprawa. Jeżeli chcemy <laughs> przejść gdzieś ten, to by, znaczy fajnie tak sobie wziąć taki cały plecak, nie? I się przejść, kurde, przez x dni, bo tam się trzy godziny jedzie autem, więc...
Mhm. Tak.
Canada, buddy!
Last gone. We got forty minutes. Seems like it's probably And they bring their